Cześć budowlańcy. Dzisiaj temat taki. Takie kołki, dyble. Takie zamówiłem. Ostrość łapie. Takie mam. A drugie mam, a drugie mam. Drugie mam takie. No i teraz takie pytanko, bo montuję na suficie. Tak jak widzicie, co czterdzieści centymetrów. Na razie montuję na środek. W środek idzie taki, ten metalowy dybelek, a z boku daję takiego dybelka, długiego, jednego. Jak myślicie, sprawdzi to się na takie dwa dybelki? O tak o. Na takie dwa dybelki. Czy ładować jeszcze tutaj z tej strony trzeciego, żeby to się na trzy trzymało? No daję je co czterdzieści centymetrów, więc myślę, że to będzie, powinno się to trzymać. Jeszcze zostało trochę tego. Kuchnia na różowo. <laughs> Płyty jeszcze oczywiście do, do cięcia tam, gdzie wystają. Na razie wszędzie są dane z naddatkiem, żeby spokojnie było można sobie obciąć. Dobra, doradźcie mi, czy te dawać na dwa, czy na trzy. Oczywiście mile widziany sub, komentarz, łapka w górę. A jak coś robię źle, to wiadomo, jeszcze bardziej mile widziany komentarz, co robię źle, bo to wiadomo, zawsze można poprawić. No to na razie, do następnego.